Nie lubisz nas? Albo o nas nie chodzi, tylko o...
Prawda, nie lubisz nas, prawda. Ty zobacz.
O, widziałeś?
Ale to, no nie wiem, to nie.
No nie wiem, o. No widziałeś, to nie było na niczym.
I znikło, no.
To było normalnie tutaj na tej wolnej przestrzeni.
No. Co?
Co to było?
Słyszałeś to?
Siema, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj znajdujemy się w ruinach kościoła w Rozumicach. Jesteśmy tutaj, trochę wcześniej przyjechaliśmy, no niestety, będziecie jeszcze słyszeli gdzieś tam jakieś hałasy w tle, ale z czasem myślę, że te hałasy umilkną. Odnośnie historii tego miejsca, ten kościół, który aktualnie tutaj będziemy dzisiaj eksplorować, powstał w latach 1804-1807 na terenie wcześniejszej budowli. Tutaj jeszcze wcześniej znajdował się kościół, ale ten, w którym teraz aktualnie jesteśmy w tych ruinach, powstał właśnie w tych latach. Co ja mogę wam powiedzieć? No, budynek ten ucierpiał w czasie II wojny światowej, kiedy przychodził tutaj front. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, w miejscu tym skryli się żołnierze niemieccy, obserwatorzy niemieccy, snajperzy. No i ten budynek stał się celem ataków właśnie Armii Czerwonej. Oni go zbombardowali, no bo wiadomo, no bo to był taki strategiczny punkt, że tak to nazwę. Tutaj pokażę wam zaraz taką ciekawostkę. Jestem właśnie w wieży kościelnej. Wieża kościelna, nie wiem, czy tak <laughs> dobrze to mówię. I tutaj w czasie ataku na ten kościół dzwon, który był na samej górze, on spadł na dół i zrobił tu taką dziurę właśnie w tym sklepieniu. Zaraz wam to pokażę zresztą. A my oczywiście jesteśmy tutaj, aby sprawdzić to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych. Mam nadzieję, że będzie tutaj bardzo ciekawie. Jeszcze w dodatku mamy tutaj cmentarz opuszczony wokół tego kościoła, więc to mamy taki dodatkowy plus, że tak to powiem. No i co? Ja nie przedłużam i lecimy z tym. Na razie skupmy się jeszcze na takiej eksploracji, bo tam mamy jeszcze hałasy. Tutaj widzicie ta dziura, o której wam wspominałem przed chwilą. Tutaj ten dzwon z samej góry, on spadł tutaj i przebił. Przebił po prostu to sklepienie. No i do teraz ta dziura tak tutaj została. Pokażę wam zaraz, jaki tam jest fantastyczny klimat. Nie, Paweł, fajny klimat tutaj mamy, nie?
Fajny klimat, no. Z góry.
Tutaj mamy jakieś, patrz, wnękę.
Mhm.
Tak jakby do czegoś ona prowadziła, nie? Nie ma tam jakichś schodów? Widzicie, co tam jest? Bo ja nie widzę stąd.
No to mnie chyba nie, wiesz.
Nie wiem.
No.
Wiesz, taka mini eksploracja na razie, nie? Bo...
No, ja już tam pokazałem te dziury po kulach, tam są też.
To ja wam też to pokażę. Słyszycie, jakie hałasy mamy. Miejsce to znajduje się w centrum wioski, więc jest trochę lipa. O, tutaj macie te dziury po kulach. Widzicie, ile tego tutaj jest? Kościół ten został zbombardowany pod koniec II wojny światowej. Nigdy nie został odbudowany. Patrzcie na to. Jaki to jest niesamowity klimat w tym miejscu. Wszystko porosłe takim bluszczem. Potem jeszcze pokażę wam ten cmentarz tutaj, co okala te ruiny. Tutaj mamy znowu pole magnetyczne wysokie. Czy jest ktoś tutaj ze mną w tym miejscu? Dobra, tu mamy spokój. Tutaj jest pole magnetyczne. Nie wiem, co to powoduje. Jeszcze ptaki zaczynają <laughs> śpiewać, super. Ale jak już wielokrotnie powtarzałem, pora zazwyczaj nie ma znaczenia. Jeżeli są jakieś zjawiska, to będą zjawiska. Czy ktoś tutaj jest ze mną? Patrzcie, tu jest to pole magnetyczne. Ja może tu sobie sprawdzę K2. Tego to się nie spodziewaliśmy, że to tyle hałasu będzie i tyle po prostu będzie się działo. Na K2 na razie nie ma.
Padło nie pusty.
Tak.
Jakby pusty kościół, nie? W tym kierunku może nie.
Mi się wydaje, że jeszcze będzie bardziej ciekawie przy tych grobach tam. Na razie tutaj skupmy się na tym kościele.
Co cię tu sprowadza?
O. Pragniemy nawiązać z tobą kontakt. Jak masz na imię? Ja mam na imię Paweł, jest ze mną Dawid. Jak masz na imię?
Niewygodny.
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 Czy nie chcesz powiedzieć imienia? Jest to dla ciebie niewygodne. A co tutaj robisz?
Dlaczego tutaj jeszcze jesteś?
Jak masz na imię? Czy nasza obecność jest niewygodna dla ciebie? Powiedz nam to.
Pistolet.
O, pistolet.
Kurde no.
Ale było też ten... To były te działania wojenne, nie?
Czekaj, co mi się... No pistolet.
Bo były tu, no, tu byli snajperzy, no.
No tak, działania. No tak. O co chodzi z pistoletem? Czy ktoś zginął od pistoletu? Tutaj. To jest raczej pewne, że zginął, no ale... Kto?
Nie lubić.
Nie lubić. Mm.
Nie lubisz nas? Albo o nas nie chodzi, tylko o...
Prawda. Nie lubisz nas, prawda.
Czyli coś tutaj chyba nie chce nas.
No.
Ale wiesz, my tu przyszliśmy po to, żeby to zbadać. Nie robimy tobie krzywdy, przychodzimy w pokoju. Chcemy z tobą się skontaktować tylko.
Bądź cicho.
No widzisz, ale jest agresywnie nastawione coś.
No. Tak, tak, do nas.
<clears throat> Dlaczego mam być cicho? Kim jesteś, że mi rozkazujesz?
Czy byłeś żołnierzem?
Szczęśliwy.
Czy ty powiedziałeś jeszcze ten, nie? Z kim ty jesteś, by ten szczęśliwy, no.
No, ale ja ci powiem, ja mam wrażenie właśnie, że tu jest jakiś żołnierz. Nie wiem, czy to może być jakiś niemiecki, czy
Albo rosyjski, albo niemiecki.
Piwnica.
piwnica.
Piwnica, nie?
Obrazek.
Obrazek. Piwnica, obrazek.
Ale mam takie już nieodparte wrażenie, że to może być właśnie jakiś, co tutaj zginął, nie?
Mm.
W tym natarciu.
Tak.
Czy walczyłeś tutaj w tym miejscu? Czy zginąłeś w walkach?
Co?
Czy zginąłeś tutaj w walkach? Czy byłeś żołnierzem?
Nie myślałem, że poruszałem, ale widzisz, nie, nie.
To zaraz jeszcze sprawdzimy, jeszcze to trochę pobędziemy, aż się trochę jeszcze ściemni, bo
No.
może się uspokoi.
Spokojnie.
3.
3. Co oznacza ta liczba?
Patrz, tutaj widzisz, jest pole magnetyczne w tym miejscu, tu, widzisz? W tym miejscu.
A ja nie mam tu. <laughs> Dziwne.
A K2 tu nie reaguje?
Było coś. Lekko.
No, mnie też się wtedy wydawało, że było, ale no...
Tutaj.
Tutaj. Mhm.
No tak, tutaj, patrz, jak mi to... Widzisz to?
No czekaj, puszczę SLS-a.
Czy jesteś przyjacielem?
Tak, jesteśmy przyjaciółmi, przychodzimy w pokoju do ciebie.
Nie musisz się nas obawiać.
Poszanowanie.
Poszanował.
Patrz, no. Pff.
No nieźle, kurde. Jest kontakt. Nie musisz się nas obawiać. Nie przyszliśmy tutaj zrobić ci krzywdę. Przychodzimy z szacunkiem do ciebie. Pragniemy tylko nawiązać kontakt.
Się uspokaja coś.
No, stary. Nie zgadza się. Czyli tak cały czas jakby nie chciało nas tutaj, nie?
No jakby tu nas nie chciało coś.
Nie chciało, nie zgadza się, nie tego.
Co to? Na co się nie zgadzasz? Tu.
Kim on jest?
Ja już nie wiem, o kogo chodzi teraz. Jakoś tu, żebyśmy...
Piwnica.
Znowu ta piwnica.
Piwnica, ale nie wiem, czy to były piwnice. Mamy do ciebie pytanie.
Ciśnij.
Naciśnij. Co mam nacisnąć?
Kot.
Co było?
Kot.
Kot?
Kot przez T. Jakby było kod, to...
Kot, a jest ten, tu był kot przed chwilą.
To?
Gdzie chodził kot?
Dziwny dźwięk.
Jak?
Nie wiem, schizuje mnie to miejsce, wam powiem. Ja wiem, że to mogą być zwierzęta, ale... Schizuje mnie to miejsce jakoś. Znowu mam to pole. Magnetyczne. Kurde.
Powiedziała, po niemiecku załączyłem, wiesz, tego jednego.
Ta.
Nie idź, nie idź tam po niemiecku.
Ja? Czekaj, może tu SLS-a sobie włączyć, tam ktoś nie stoi w tym przejściu.
Ale...
Staniesz przed nami, możesz się nam pokazać. Nie obawiaj się nas.
Coś latało, szkodziło, kurde, po tych krzakach.
Dziś.
Ta dziura mnie tutaj, widzicie?
No.
Patrzcie tu. Co tam to jest? Nie wiem, tak jakby coś tam, jakieś schody były.
Mhm.
Jakaś druga część, nie wiem. Bo jakieś schody musiało być przecież chyba, nie? Na górę czy nie?
No, chyba tak. Musiałem tam się wychodzić do dzwonicy, nie? A schody już chyba nie ma schodów. Może tu były te schody gdzieś. Tam coś jest jeszcze, nie? No, fajnie to wygląda. Utonął. Nie, nie przejdziesz, Paweł, bo tam są te chaczki.
Kurde. Aha.
Tam nie przejdziesz. Jest. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No ale już jest coraz większy klimat.
No, gdzie jesteś? Nie. Gdzie jesteś?
Tu mamy jeszcze pozostałości nagrobków starego cmentarza. Jakieś zniszczone chyba. Patrzcie, przebiśniegi. Albo mi się już wydaje. Dobra, tutaj włączę też jeszcze Ghostuba. Może akurat ktoś tutaj się odezwał.
Arka.
Latarka. Tu już jakiś płotek, patrzcie. Widzicie, taki płotek tu jest. Stary, zadzerwiały. Tutaj tak samo.
Nie lubić.
Znowu nie lubić. Kogo nie lubisz? Mnie nie lubisz? Patrzcie, tu pełno grobów jest wszędzie. Jest ruiny.
Co?
Zabity. Czyli zginąłeś tutaj. Dziękuję za odpowiedź. Zabity, wiesz? Ale po niemiecku. Więc dużo po niemiecku jest tych odpowiedzi, wiesz?
A mi znowu tam podpadło nie lubić, nie? Tak jakby ciągle coś
Nie, mnie też, wiesz co mi tu padło?
tu nie chciało.
Nie zgadzać się. Znowu mi padło.
No, nie zgadzać się, nie lubić się.
Wykorzystywany. Tak jakby, wiesz, no nie chce nas tutaj coś, wiesz. Ale padło, że zabity, więc mi się wydaje, że tu ktoś zginął w tych działaniach wojennych, wiesz, i jakiś żołnierz i ta dusza tutaj gdzieś jeszcze po prostu krąży. Czy byłeś żołnierzem Wehrmachtu? Czy byłeś żołnierzem Wehrmachtu? Zapytam jeszcze raz.
Głupi.
Głupi.
To może tym drugim, ruskim.
Albo byłeś żołnierzem rosyjskim.
Skoro głupi.
Może byłeś żołnierzem rosyjskim. To kim jesteś?
Dobra, to są chyba błędy.
Ale coś obok tego drzewa stoi takie duże.
No.
Ty zobacz. Albo to był błąd.
Czekaj, bo było przed chwilą.
No było to, ale nie wiem, czy to nie... A ty zobacz.
Czekaj, o.
Ale to, no nie wiem, to nie.
Widziałeś? No nie wiem, o. No widziałeś, to nie było na niczym.
I znikło, no.
To było normalnie tutaj na tej wolnej przestrzeni.
No. Huh.
Dobra, to mógł być błąd akurat, ale to? Tutaj przed chwilą, no przecież takie coś było tutaj przede mną. Nie wiem.
Czemu nie chcesz z nami porozmawiać?
Ją.
Ją, <laughs> znowu jakieś ją.
Jo.
Klimat się zaczyna taki robić, taki dziwny.
No. Cisza teraz na tym.
Tam coś wali.
A, się tam siedzi.
Możesz powiedzieć, jak masz na imię? Ja jestem Dawid, jest mną Paweł.
Zauważ, że żadne imię nie padło.
No.
Ani jedne. Nie. Nic.
Chyba słyszę sowę, ale nie wiem, bo mi się wydaje. <laughs> Dobra, no tutaj jakoś to jest cicho.
Nie ma, nie ma. To mi się już gdzieś nagrało.
Tam u góry, tam idzie wleźć na wierzch.
A co? Co to było? Nie wiem, teraz nie wiem, bo nie patrzyłem.
Tutaj.
O kurde. Tutaj.
Tutaj. To tam sauna. Tu gdzieś, no patrzę, tu gdzieś mniej więcej.
Kurde.
Czekaj, ja tu kawałek. Razem z tobą.
Muszę to jeszcze.
Kurwa, między tymi drzewami stoję jak debil.
Kto?
No ja stoję.
Co to? Co to?
Kto? Bo ja mówię, ja stoję jak debil między drzewami. A tu kto? Nie bój się, nie obrażam ciebie, nie mam takiego zamiaru. Przychodzimy w pokoju. Chcemy wiedzieć, dlaczego tutaj jesteś dalej. Nie możesz stąd odejść? Czujesz przywiązanie do tego miejsca? O, psy zaczynają szczekać, jakieś gęsi czy coś.
To jest stoi.
Marcin.
Marcin?
No, a ja mówię ciągle, przedstaw się, nie?
Przedstaw się.
Miło mi, Marcinie, ja jestem Dawid. Co robisz tutaj w tym miejscu?
Woda.
Tu są takie wysokie pole magnetyczne jest.
Tu jest najwięcej odpowiedzi w środku tego kościoła.
No, w środku tego kościoła. Wiesz, żeby jakieś pijoki tu nie przyszły, wiesz, jak to na wsi jest, nie?
No. No.
Że oni lubią, sobota jest i...
Marcinie, co tutaj robisz? To faktycznie, nie wiem, czy to był ten żołnierz, czy nie, bo nie było takiej odpowiedzi, nie?
No nie, no nie wiadomo, nie?
Czy byłeś może mieszkańcem tej wioski, tak? Czy byłeś mieszkańcem tej wioski? Marcinie, czy mieszkałeś tutaj, w tym rejonie? Czy się utopił? Ale gdzie?
Ale tu nie ma żadnych.
Przepraszam.
Nie musisz nas przepraszać.
Co to było? O kurde.
Co?
Coś słyszałem, są jakieś chyba zwierzę. Zaraz po tym, jak powiedział przepraszam, nie? Za co przepraszasz?
Było słychać taki pis taki, no.
No.
Sesji VP nie ma sensu to robić, bo to jest tak głośno.
No teraz Voxa włączymy, ale tutaj nic to... Widzisz, nie mówi.
Teraz wszystko to zamilkło. Czy jest tu ktoś z nami jeszcze? W tym momencie. Odezwij się do nas. Marcinie, czy ktoś inny? Odezwij się do nas.
Dziwne miejsce.
Stary, drugi raz stary. Czy jest z nami stary, tak? Jesteś stary, tak? Ile masz lat? Co?
Co to było?
Słyszałeś to?
Ale ja, chłopie, ja mam GhostTube'a normalnego włączonego. Słowo Boże, coś.
Ty,
No patrz, ja mam normalnego GhostTube'a włączonego.
to było dobre.
Co to było?
No nie wiem, ty.
Nic.
Nie, nie, przepraszam, nie, to...
A ja nie mam włączonego? No to jest niemożliwe, no przecież widzisz.
No. Kurde, ale no słyszałem tak po cichu.
Co to było? Dziwne to było.
No, to było dziwne.
Nie wiem, co on to...
Nie wiem, ja to słyszałem, no.
Oh, nie wiem. Cisza tu, cisza teraz.
Cisza teraz, jakby to wszystko poszło sobie. Może już to ma nas dość, wiesz.
Możliwe.
No.
Jeszcze tylko SLS-a tu sprawdzę, ale... Nie ma, to nie ma, no.
Było dobre. To było słychać. To się chyba nagrało, nie? Bo ty nagrywałeś cały czas.
No, ja nagrywałem ten. Dobra, to jest Paweł. Paweł chyba.
Ja stoję.
Teraz to miejsce ma o wiele większy klimat. Coś idzie?
No wiesz co, to chyba nie ma sensu już wydłużać, wiesz.
No bo co tu więcej możemy zrobić, nie?
No.
Dobra, ja podsumowanie zaraz tu gdzieś.
Dobra, w tym miejscu z wami będę się żegnał tak szybko. Ewidentnie coś w tym miejscu tutaj jest. Wydaje mi się, że to jest jakaś dusza kogoś, kto tutaj mógł zginąć w tych działaniach wojennych. Przynajmniej takie odczucie mieliśmy. Co więcej mogę powiedzieć? No, dajcie jeszcze znać wy, co sądzicie o tym miejscu, co sądzicie o tych sytuacjach, które udało nam się zarejestrować. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podobało. Udostępnijcie ten film, jeżeli był dla was wartościowy. No i co? I widzimy się w kolejnym materiale. Siema.